Cześć, dziś zapraszam do testu bardzo ciekawego telefonu debiutującej na rynku chińskim marki Vernee Thor. Jest to telefon pracujący pod kontrolą Androida sześć, a dodatkowo jest on bardzo tani, kosztuje niespełna sześćset złotych. Zapraszam do testu. Telefon znajdował się w czarnym pudełku, w którym poza telefonem znajdowała się ładowarka, kabel U S B i instrukcja obsługi, czyli zestaw jest wyjątkowo skromny. Telefon ten, jak większość budżetowych urządzeń, zbudowany jest z plastiku i szkła. Na przednim panelu u góry ulokowano obiektyw kamery, czujniki światła zbliżeniowy oraz głośniczek. Brak jest niestety diody powiadomień. Pod pięciocalowym wyświetlaczem znajdują się tradycyjne przyciski w srebrnym kolorze, niestety też nie są podświetlane. Prawa krawędź telefonu kryje przyciski regulacji głośności oraz załączania. W górnej części tradycyjnie ulokowano gniazdo słuchawkowe trzy i pół milimetra, natomiast w dolnej części znajduje się gniazdo mikro U S B oraz mikrofon. Tylna pokrywa telefonu jest zdejmowalna. Została ona pokryta warstwą gumy i ma tendencję do zbierania odcisków palców. W górnej części znajduje się obiektyw trzynastomegapikselowej kamery, pod którym znajduje się dioda doświetlająca, a poniżej ulokowano jeszcze skaner linii papilarnych, co jest niespodzianką jak na urządzenie, które można kupić w promocji nawet za sto dolarów. W dolnej części obudowy widzimy tylko otwory maskujące głośnik. Niestety można łatwo zasłonić wyjście tych otworów, kładąc telefon na pleckach. Po zdjęciu obudowy mamy miłą niespodziankę. Jest to prawdziwy dual SIM. Nie jest to żadna hybrydowa konstrukcja, czyli możemy zastosować dwie karty SIM i kartę pamięci osobno. Telefon ma też dosyć dużych rozmiarów baterię, która jest niewymienna. Ogólnie budowę można podsumować pozytywnie. Telefon jest dobrze spasowany, elementy nie skrzypią. Jedynie, tak jak mówiłem, można zostawić na tylnej obudowie odciski palców, to jest jedyny minusik. Smartfon został wyposażony w pięciocalowy ekran I P S w rozdzielczości H D. No, z pewnością wielu by oczekiwało rozdzielczości Full H D. Pozytywną rzeczą jest to, iż taki ekran powinien mieć mniejsze zapotrzebowanie na energię elektryczną. Ekran cechuje się bardzo dobrym kontrastem, kąty widzenia są również bardzo dobre, a kolory są bardzo żywe. Niestety można dostrzec delikatną degradację kolorów. Maksymalny poziom jasności jest wystarczająco dobry, ale w ciągu słonecznego dnia bezproblemowo korzystać z telefonu, zaś minimalna jasność także jest na akceptowalnym poziomie. Telefon nie oślepi nas w nocy. Przedni panel pokryty jest hartowanym szkłem Gorilla Glass trzeciej generacji. No i przyszła pora na pierwszą niespodziankę, pozytywną oczywiście.
Telefon ten pracuje pod kontrolą Androida sześć. Rzadko się to zdarza młodym chińskim tanim markom. Tu akurat mamy szóstkę na dzień dobry zaraz po wyjęciu z pudełka. W systemie tym została przebudowana szuflada z narzędziami. Wszystkie skróty do programów znajdują się w przewijanej liście ułożone alfabetycznie i możemy z niej korzystać tak jak niegdyś z listy kontaktów. System też pozwala nam na dosyć dużą personalizację ustawień przełączników. Możemy to osiągnąć, przytrzymując kółko zębate w górnej belce powiadomień. Po tym zabiegu w menu systemowym pojawi nam się taka pozycja jak kalibrator systemu U I. Kolejną ciekawą rzeczą, jaką oferuje ten smartfon, jest turbopobieranie, czyli jest to taka opcja, która jednocześnie korzysta z sieci Wi-Fi, jak i z sieci komórkowej trzy G bądź też cztery G. Spolszczenie systemu przekracza dziewięćdziesiąt procent. Niestety jest też gorsza sprawa, dosyć przeciętnie działa w tym urządzeniu skaner linii papilarnych. Praktycznie za pierwszym podejściem rzadko kiedy udaje mi się odblokować telefon. Najczęściej kończy się to drugim podejściem, albo po prostu trzeba się nauczyć obsługiwać ten skaner, czyli robić to bardzo powoli i mu dać trochę czasu. Podobno ma to być poprawione z najbliższą aktualizacją systemu, a pierwsza z aktualizacji już zdążyła się pojawić. Jak na młodego producenta jest to bardzo duża zaleta i bardzo duży plus. Kolejną cechą, która interesuje bardzo duże grono osób, jest kamera. Otóż urządzenie to wyposażono w dwie kamery. Główna kamerka ma trzynastomegapikselowy sensor, a same zdjęcia zaś są na średnim poziomie. Są one może troszeczkę lepszej jakości niż te robione przez Xiaomi Redmi trzy, ale ilość widocznych szczegółów jest na przeciętnym średnim poziomie. Oczywiście czym ciemniej, tym zdjęcia będą troszeczkę bardziej zaszumione, jakość ich będzie coraz gorsza. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że nawet zdjęcia robione w nocy przy całkowitej ciemności z użyciem diody doświetlającej wyszły całkiem dobrze, jak na tak tanie urządzenie. Przednia kamerka oczywiście też pozwoli nam zrobić zdjęcie na Facebooka czy też Instagrama. A jeżeli chodzi o wydajność, to jest całkiem nieźle. Urządzenie co prawda pracuje pod kontrolą tajwańskiego procesora MediaTek o taktowaniu jeden przecinek trzy gigaherca. Jest to sześćdziesięcioczterobitowy chip z ośmioma rdzeniami i wspomagany jest przez układ graficzny Mali T siedemset dwadzieścia. I chip ten jest wspomagany przez trzy gigabajty pamięci RAM. Urządzenie działa pod kontrolą Androida sześć zero.
To wszystko powoduje, iż właśnie używanie go jest całkiem przyjemne. Nie zobaczymy większych przycięć, lagów czy też zawieszenia się urządzenia. E, oczywiście poddałem telefon też testowi w benchmarku Antutu i uzyskał on tam jedynie trzydzieści osiem tysięcy punktów. No jest to wynik na obecne czasy przeciętny, ale należy pamiętać, że urządzenie to kosztuje poniżej stu dwudziestu dolarów, czyli to jest koszt poniżej pięciuset złotych. Kolejną pozytywną cechą tego urządzenia to jest łączność. Otóż urządzenie to, jak większość Chińczyków, jest dual SIM-em, czyli może obsługiwać dwie karty SIM i, co jest też dużą zaletą, możemy rozszerzyć pamięć urządzenia, nie zajmując slotu dla drugiej karty SIM. Nie jest to hybrydowy dual SIM, tylko w pełni funkcjonalny dual SIM plus pamięć. Warto podkreślić, urządzenie to obsługuje wszystkie częstotliwości wykorzystywane przez polskich operatorów, zarówno trzy G, jak i cztery G. No i jeszcze warto podkreślić, że Wi-Fi w tym telefonie jest bardzo czułe. Jeżeli chodzi o lokalizację, też nie jest źle, urządzenie spisuje się lepiej niż Xiaomi Redmi trzy, ale gorzej na przykład niż LeEco czy też LeTV X pięćset. Urządzenie dosyć szybko znajduje sygnał satelitów i lokalizuje nas z precyzją do około czterech metrów. No i jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, czyli bateria. Ostatnio testowałem telefony z najlepszymi bateriami, tamte wyniki sięgały osiem, dziewięć, a nawet dziesięć godzin na załączonym ekranie. Jak jest w tym wypadku? Otóż jest dobrze. Pomimo że smartfon wyposażono w baterię o pojemności dwa tysiące osiemset miliamperogodzin, to jej żywotność jest na dobrym poziomie. Z pewnością zawdzięcza to Androidowi sześć, który bardzo oszczędnie gospodaruje energią. Drugim ważnym czynnikiem wpływającym na tak dobry wynik jest ekran pięciocalowy w rozdzielczości jedynie H D. Ja oczywiście poddałem telefon testowi polegającemu na odtwarzaniu materiału z YouTube przy maksymalnej jasności ekranu i maksymalnej głośności. No i telefon ten pracował przez pięć godzin i pięćdziesiąt minut, co jest wynikiem dosyć dobrym. Smartfon ten oczywiście można kupić jedynie w chińskich sklepach wysyłkowych. W sklepie Gearbest kosztował on sto dwadzieścia dolarów bez jednego centa, a w najlepszych promocjach można go było polować za sto dolarów, czyli czterysta złotych, niespełna czterysta złotych. Podsumowując, muszę stwierdzić, że Vernee zaliczył bardzo udany debiut. Producentowi udało się wyprodukować tani telefon pracujący pod kontrolą Androida sześć. Urządzenie to pracuje dosyć sprawnie, robi nie najgorsze zdjęcia, a jego budowa też jest w miarę solidna. Oczywiście nie obyło się bez drobnych wpadek. Nie najlepiej działa skaner linii papilarnych, który niestety często reaguje poprawnie dopiero za drugim podejściem.
Także moim zdaniem jest to jeden z najlepszych telefonów dostępnych na rynku w kwocie do pięciuset złotych. Mogę go z całą pewnością polecić. Jeżeli interesują Was telefony w innym przedziale cenowym, to zapraszam do kolejnych recenzji, jak i do obejrzenia starszych produkcji. W tym odcinku to było już wszystko. Ja Wam dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Liczę na łapkę w górę. Subskrybujcie też kanał, bo jak mówiłem, już za niedługo kolejne fajne filmy z urządzeniami prosto z Chin. No to chyba tyle. Cześć. Pa!